Kościół katolicki był instytucją, która praktycznie od samego początku stanowiła dla komunistów zagrożenie i w związku z tym też aparat bezpieczeństwa od początku był zobligowany do tego, żeby stworzyć struktury mające na celu inwigilację Kościoła, ludzi Kościoła, duchowieństwo.
Ksiądz Sylwester Zych to jest ofiara tym bardziej tragiczna i znamienna, że dzieje się to wszystko już po Okrągłym Stole, a nawet po wyborach czerwcowych. Mamy lipiec 1989 roku. Kolejny ksiądz mordowany przez nieznanych sprawców. Był też wielkim polskim patriotą, księdzem niezłomnym. Zginął za ojczyznę, zginął za wiarę.
Dlaczego zabójstwo polityczne? No dlatego przede wszystkim, że to był człowiek polityki. To był człowiek, który się związał wtedy, w czasach PRL-u, z ośrodkami opozycji, ze środowiskami, które miały jeszcze w dodatku wypisane na sztandarach te najbardziej radykalne hasła. Nie tak jak Solidarność, która walczyła o prawa pracowników, choć to było bardzo ważne, tylko związał się z Konfederacją Polski Niepodległej, która jako jedno z nieliczne z ugrupowań podziemnych poza Solidarnością walczącą miało na swoich sztandarach wybite hasło niepodległość. Niepodległość od komunizmu. To piętno duchownego, który walczy z tym ustrojem, który jest groźnym przeciwnikiem dla tego ustroju, było w sposób oczywisty. I dlatego ci wszyscy księża, praktycznie ci najważniejsi, którzy reprezentowali, można powiedzieć, swoją postawą, swoim duchem, tą radykalną postawę przeciwstawienia się terrorowi komunistycznemu w Polsce, wszyscy oni właściwie bez mała poginęli w niewyjaśnionych do końca okolicznościach, w których nie złapano nigdy sprawców za rękę, natomiast wszystkie ślady zawsze prowadziły do tego, że ta śmierć nie była przypadkowa, że w niej brały udział osoby trzecie, aczkolwiek próbowano stworzyć takie warunki, które by wskazywały na to, że to jest jakiś cudowny przypadek, aczkolwiek tragiczny za każdym razem.
Ksiądz Zych, jeżeli chodzi o postępowanie przeprowadzone przez prokuraturę powszechną, I zebrane tam materiały jednoznacznie wskazuje, że była to śmierć, a nie zabójstwo, czyli nie przyczyniła się do śmierci księdza Zycha osoba trzecia w ogóle, czyli nie mówimy tutaj o zabójstwie.
MSW, czyli współautorzy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, jeszcze wówczas pod kierunkiem generała Czesława Kiszczaka, robiło wszystko, żeby spreparować taką sytuację w śledztwie, która całkowicie odetnie możliwość ingerencji służb w jego śmierć.
Całe MSW, całe Ministerstwo Spraw Wewnętrznych w różne ich struktury wewnętrzne są ukierunkowane na inwigilację ludzi Kościoła, duchowieństwo świeckich od lat 70. czy w latach 80., także szczególnie tych, którzy są wewnątrz Kościoła, a jednocześnie stanowią część, fragment opozycji antysystemowej. Ta wielokierunkowość działań ludzi Kościoła powodują, że cały resort jest praktycznie uwiązany tą komunistyczną misją inwigilacyjną stosowania różnorodnych represji wobec Kościoła katolickiego. Dla nas, dla historyków, pewnym ważnym wydarzeniem w dziejach tego departamentu jest lipiec 1989 rok, kiedy to dyrekcja Departamentu Czwartego podejmuje decyzję o likwidacji dokumentacji. Specjalna korespondencja jest prowadzona między dyrektorem Departamentu Czwartego a wiceministrem Dankowskim i najprawdopodobniej także Czesławem Kiszczakiem, która doprowadza do takiej konstatacji, że można zacząć brakować dokumentację Departamentu Czwartego, czyli niszczyć, ponieważ jak w tej dokumentacji zostało napisane, Kościół katolicki już przestał zagrażać systemowi Polski Ludowej i relacje państwo-Kościół się znacznie poprawiły, a nie ma to żadnej wartości historycznej, ta zebrana dokumentacja przez aparat bezpieczeństwa, w związku z tym teoki i inne akta operacyjne, sprawy operacyjnego rozpracowania mogą ulec tak zwanemu brakowaniu. I rozpoczyna się masowe niszczenie akt Departamentu Czwartego. Tak masowe, że jak obliczamy jako historycy, szczególnie te akta, które były żywe, to znaczy spraw prowadzonych na bieżąco, zostały zniszczone do 80% co najmniej.
Panie prokuratorze, czy przeprowadzał pan ponowną kwerendę akt MSW w sprawie zabójstwa księży?
Tak, kwerenda została przeprowadzona we wszystkich możliwych archiwach i nie odnaleziono żadnych istotnych materiałów, które mogłyby rzucić jakieś inne światło na te sprawy.
Ksiądz Sylwester Zych, znany ze swoich antykomunistycznych poglądów w czasach Polski Ludowej, był m.in. kapelanem Solidarności w Hucie Warszawa i Konfederacji Polski Niepodległej oraz działaczem społecznego ruchu imienia księdza Popiełuszki. W 1982 roku został oskarżony o próbę obalenia siłą ustroju PRL i przynależność do organizacji zbrojnej. Miało to związek ze śmiercią Zdzisława Karosa, sierżanta Milicji Obywatelskiej. W pokazowym procesie ksiądz Zych został skazany na 6 lat więzienia.
W stanie wojennym właśnie grupa młodych ludzi, która, prawda, zaufała księdzu, zaczęli się spotykać, prawda, w kościele u Sylwka, żeby to było najspokojniejsze miejsce, można powiedzieć. I wtedy, kiedy właśnie doszło do tego zabójstwa przypadkowego Karosa, ci młodzi ludzie uważali, że jak oni zdobędą broń, to będą mogli odbić tych swoich kolegów z Białołęki i z Rakowieckiej. W tramwaju zauważyli, że prawda, policjant jedzie ze służby, ma w kieszeni, ma przy sobie broń i jeden na drugiego spojrzał i tę broń chcieli jemu odebrać. I po prostu w czasie szamotaniny ta broń wystrzeliła. I oni przyjechali do Sylwka, do Grodziska i ukryli tą broń w kościele. I uważali, że po prostu tam będą bezpieczni. Sylwek nie mógł ich wydać, bo oni jemu zaufali po prostu jak księdzu. Jako kapłan czuł się zobowiązany tajemnicą, więc najprościej co było oskarżyć katolickiego księdza niewygodnego w tym systemie.
Jego dodatkowo wplątano w działalność grupy rzekomo terrorystycznej. On rzeczywiście ochraniał polskich patriotów, którzy dali komunie też w kość. Udzielał im schronienia, ale tak to sprytnie zaaranżowano, żeby właśnie zrobić z niego nawet herszta takiej bandy terrorystyczno-rabunkowej. To był oficjalny powód jego likwidacji.
Sylwek został aresztowany, oczywiście został zamknięty, sponiewierany, sutanną jego sobie tam na rakowieckie krzesła wycierali. Bardzo to przeżył. Ale tak jak mówię, dopiero został oczyszczony z zarzutów po śmierci. On z więzienia wrócił wrak człowieka. Wrak człowieka. Tam się nabawił astmy, był schorowany, nie miał siły nawet chodzić. Ale mimo wszystko, jak wrócił z więzienia, jego to nie złamało. On wiedział, że jest to słuszna sprawa, że trzeba walczyć o Polskę, żeby godnie każdy człowiek żył.
Takie grypsy z więzienia jakby przysłane do księdza Jerzego. Sylwek do niego napisał: Jerzy, ja jestem bezpieczny, bo siedzę, ale ty uważaj na siebie. I w niedługim czasie, prawda, ksiądz Jerzy został zamordowany.
Już po śmierci księdza w prokuraturze rejonowej dla dzielnicy Praga Południe wszczęto śledztwo dotyczące napadu na księdza Sylwestra Zycha w marcu 1989 roku.
On wracał z Teatru Powszechnego na Pradze, gdzie właśnie wciągnęli go na Targowej w bramę, rozebrano go do naga i również była taka sytuacja, że włożyli mu butelkę, bo aż miał gardło podrażnione później, włożyli mu butelkę i zaczęli poić alkoholem. I na to jakaś dziewczyna z tej bramy wyjeżdżała maluchem. I po prostu oni się spłoszyli i uciekli. Ta dziewczyna wzięła go w samochód, zawiozła go na Białołękę. On do nas zadzwonił w nocy, to było. Myśmy z mężem natychmiast do niego pojechali w nocy i pytamy co i jak. Ja chodziłam po tych podwórkach, ja pytałam wszystkich ludzi, wszystkich, kto tam mieszka. Ja ze 2 miesiące codziennie chodziłam od domu do domu, ludzi pytałam, czy kojarzą tą kobietę z maluchem. Nikt tej kobiety nie kojarzył. Skąd ona się tam wzięła? Czy chodziło o to, żeby nastraszyć go? I ta kobieta miała być tym tak zwanym wybawcą, bo tak jak w Elblągu nie znaleziono siwego, który w Rywierze, w Krynicy Morskiej miał rzekomo z Sylwkiem pić ten alkohol, tak samo i tutaj nie było tego świadka, który ona się rozpłynęła po prostu.
Tylko i wyłącznie na podstawie zeznań matki i siostry, które niby znają to z relacji księdza Zycha, natomiast naocznych świadków nigdy nie ustalono. A są też świadkowie, którzy mówią zupełnie co innego.
Tak, ale ja czytałam te akta, bo są w IPN-ie i tam było prowadzone postępowanie w sprawie napadu.
Było.
W aktach śledztwa znajdują się pisma kierowane do MSW z pytaniami, czy w Stołecznym Urzędzie Spraw Wewnętrznych było zgłoszenie napaści na księdza Zycha oraz czy wobec kapłana od lutego do kwietnia 1989 roku była podjęta obserwacja przez służby podległe MSW, w tym Służbę Bezpieczeństwa. Odpowiedzi na te pytania były negatywne.
To jest nieprawdą. Nieprawdą.
Ponieważ Sylwek wrócił z więzienia, tak jak wszyscy księża, został na pastwę losu. Ksiądz Małkowski, jako jedyna osoba, zaproponował Sylwkowi, żeby z nim na Wólce odprawiał te pogrzeby. Myśmy wówczas mieszkali na Żoliborzu i Sylwek, wracając z tej Wólki, zajeżdżał do nas każdorazowo. I myśmy później odwozili jego na tą Białołękę. Niejednokrotnie wracaliśmy do domu, bo tam takie brzozy były i w tych brzozach stał samochód. Do domu wchodzimy, drzwi były zamknięte, świeży zapach był papierosa. Po prostu pokazali, że oni są, że oni tu czuwają i bój się. To było na takiej zasadzie. On był obserwowany na każdym kroku. Oni za nim chodzili, on nie miał nawet oddechu. Jak ja dowiedziałam się, że akta, idąc na emeryturę, Kiszczak zabrał do domu. Ja dzwoniłam codziennie do Kiszczaka, żeby oddał teczkę mojego brata. Później dzwoniłam do Kiszczakowej po śmierci Kiszczaka. Ja byłam na wszystkich procesach Kiszczaka. On nie przychodził, a ja na te procesy chodziłam. Bo ja chciałam znaleźć naprawdę tą prawdę. Tą prawdę, ja, straszną, ale chciałam tą prawdę znaleźć. Pani Kiszczakowa nie oddała wszystkich akt. To nie jest tak, że ona oddała te wszystkie akta. Ona to, co tam, prawda, jej pasowało, to oddała. To, co niewygodne, to ona ma do tej pory.
10 maja 1990 roku prokurator Janusz Wojciechowski z prokuratury rejonowej dla dzielnicy Praga Południe umorzył śledztwo w sprawie rozboju dokonanego w marcu 1989 roku na osobie Sylwestra Zycha. W uzasadnieniu umorzenia śledztwa czytamy: ponieważ wykonane czynności nie doprowadziły do wykrycia sprawców rozboju, postępowanie należało umorzyć. Umorzenie nie jest jednak równoznaczne z zaprzestaniem wykonywania czynności zmierzających do wykrycia sprawców rozboju. W chwili ujawnienia nowych okoliczności postępowanie zostanie natychmiast podjęte, napisał prokurator Janusz Wojciechowski.
Na pewno jego nazwisko będzie wśród tych pomników ludzi Kościoła katolickiego, którzy byli jednymi w gruncie rzeczy ważnymi współautorami przemian, likwidacji komunizmu. Ksiądz Sylwester Zych znajdzie się w tej galerii najwybitniejszych duchownych Kościoła katolickiego, począwszy od błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, tych, którzy przyczynili się do zwycięstwa polskiego ducha nad komunizmem.
To była maska człowieka na całym ciele, posiniaczony, pobity, a najbardziej twarz, tak jak tutaj widać, wbite paznokcie. To są wbite paznokcie w twarz, gdzie wlewano jemu po prostu alkohol do ust na siłę.
To było, można powiedzieć, bardzo prymitywne posunięcie i nie udało się MSW odłączyć siebie od tej zbrodni.